Aby wejść w ustawienia, przytrzymaj klawisz Set przez pięć sekund. Klikając jednorazowo klawisz Set możesz zmienić parametr. W parametrze D P, strzałką w górę ustal ilość wyświetlanych miejsc po przecinku podczas pomiaru. Zatwierdź przyciskiem Set. Parametr P to przelicznik, który pozwala na przeliczanie impulsów sygnałowych. Aby ustalić, jaką wartość podać, trzeba wiedzieć, ile impulsów przypada na jeden litr. Nasz przepływomierz wysyła czterdzieści dwa impulsy na jeden litr. Wynik to współczynnik, który wpisujemy. Zatwierdź ustawienia, przytrzymując klawisz Set przez pięć sekund. Żeby ustalić wartość zadaną S V w trybie pomiaru, kliknij strzałkę w lewo. Wartość zmieniamy strzałką w górę na jednej pozycji, pozycję zmieniamy strzałką w lewo. Klikając klawisz Set zatwierdź ustawienia.